Młode Wilki wróciły i wiecie, ostatnia edycja, czyli ta właśnie ósma, była już trzy lata temu, a więc mieliśmy dosyć dużą przerwę, jeżeli chodzi o nową edycję. I powiem wam tak, jeżeli chodzi o ósemkę, ciepło ją wspominam, zwłaszcza że były tam takie osoby jak, nie wiem, Floral Bugs, był Chivas, był Chodak, był Janusz Walczuk czy Shimmy Shims. A więc wiecie, to była naprawdę spoko edycja i tak według mnie nie przebija siódemki, ponieważ jeżeli chodzi o siódemkę, to mieliśmy tam takie koty jak, nie wiem, no chociażby Oki, czy nie wiem, Z H, Miły A T Z, Bober, Opał, Przyłu, Kury. A więc, o Jezu, ja już zapomniałem, że ta edycja była taka potężna. No, ale no, poprzeczka jest wysoka. To jest ta kwestia, że poprzeczka jest bardzo wysoka, ale oprócz Młodych Wilków wydarzyło się trochę rzeczy takich bardziej newsowych, jak wiecie, to, że Filipek na przykład odszedł z QueQuality, co według mnie jest ciekawą kwestią, ale oprócz tego mamy także nowe ruchy Sobla, jeżeli chodzi o jego album. Mamy nutę Kubana z Okim, a jeszcze trochę tych rzeczy jest, a więc powiem szczerze, dużo się zadziało i super, bardzo mi się to podoba w tym roku. Jeszcze zanim przejdziemy do materiału, bardzo wam dziękuję za to, że ten kanał wbił czterysta subów i tak jak mówiłem wcześniej, nie zatrzymujemy się, jesteśmy coraz bliżej pięciuset subów na kanale, co jest według mnie sztosem totalnym, no bo tak naprawdę tam zostało chyba, nie wiem, z siedemdziesiąt parę subów do pięćsetki, a więc super. I naprawdę nie wiem, czuję się, jak tylko o tym myślę, że zaraz miałbym jakiegoś fikoła walnąć. No ale no cóż, no ja jestem MoMA, to jest MoMA Project, już nie przedłużajmy i zaczynajmy ten piękny materiał. I już przechodząc do głównego tematu, czyli no dostaliśmy członków nowej, czyli dziewiątej edycji Młodych Wilków, spoko. Przez to, że była przerwa trzyletnia, to ja w sumie zapomniałem o istnieniu w ogóle Młodych Wilków, a więc super, że w końcu się pojawili. Jeżeli chodzi o oczywistych członków, którzy musieli się pojawić, no to jest Szaran, jest Eryk Moczko, jest dwadzieścia siedem Fuck Demons, to, to były pewniaki, że to się pojawi. Jeżeli chodzi po prostu o członków, to ja w tym roku jestem troszeczkę taki spokojniejszy o dobór, ponieważ w doborze, z tego co widziałem, brali udział Hype i Lil Konon, a więc z tego powodu jestem troszeczkę spokojniejszy, że ci ludzie mają coś do pokazania, a nie, że to będzie jakiś szrot. Jeżeli chodzi o inne osoby, które kojarzę, ponieważ powiem wam szczerze, uznałem, że nie będę robił jakiegoś strasznego researchu tego, co już sobą pokazali, tylko że po prostu chcę się zaskoczyć, jak już zaczną walić single do Młodych Wilków. Albo coś mi siądzie, albo nie. Jeżeli mi nie siądzie, a wy mi w komentarzach napiszecie, że nie mordo, tutaj po prostu coś poszło nie tak, ich wcześniejsza dyskografia jest o wiele lepsza, to wtedy sprawdzę, ale po prostu chcę się zaskoczyć. Tak uznałem, że po prostu chcę usłyszeć na świeżo, jak już pójdą single z Młodych Wilków, co mają sobą do zaprezentowania. A więc oprócz Szarana, którego wybór był oczywisty, powiem szczerze, spoko, ponieważ patrząc po tym, w jak ciężkim stanie jest S B M w tym momencie, to Szaran cokolwiek pokazuje z tych właśnie takich świeżaczków. Jest jeszcze dwadzieścia siedem Fuck Demons, którego już mogliśmy troszeczkę więcej posłuchać w kwestii świętej pamięci Gugu. Bardzo mnie bawi to, że ten label już nie żyje.
I jeżeli chodzi jeszcze o ludzi, których znam, to jest właśnie Eryk Moczko. Wiadomo, że no tutaj pojawiły się już pierwsze zgrzyty w kwestii tego, że no wiadomo, to zawsze są takie zgrzyty, jeżeli ktoś, kto nie wybił się tylko i wyłącznie na rapowaniu, tylko nie wiem, na przykład na jakimś YouTubie, jak kiedyś Multi, czy teraz właśnie Eryk Moczko przez kwestię tego Dresscode gangu z TikToka. Nie jestem grupą docelową dress code'u. Obejrzałem tam chyba, nie wiem, parę materiałów. Jakoś za bardzo mnie to nie ruszyło, ale no okej, spoko. Wiecie, ja nie mam z tym jakiegoś problemu, że nie wiem, że, że wiecie, że ktoś zaczyna jako, nie wiem, youtuber, nie youtuber i chce rapować. No z tym nie mam w ogóle żadnego problemu, nie jestem paluchem. Ale wiecie, jeżeli chodzi o Eryka Moczko, ciekawy wybór. Do Eryka Moczko jeszcze dojdziemy w tym materiale, ponieważ jest on bardzo mocno powiązany z jednym cukiereczkiem, o którym chcę pogadać. Ale okej, jeżeli chodzi jeszcze o inne osoby, które kojarzę, to jest to Bango Balenci i powiem wam tak, kojarzę, że on miał jakiś jeden numer, był na ficie U dwa jeden jeden pięć i chwalił go Multi na jednym ze streamów, stąd go kojarzę i spoko, bo właśnie pamiętam, że jak Multi tam pokazywał jakiś numer, to mi siadał, a więc spoko, jestem bardzo ciekawy, co pokażę. Jeżeli chodzi o inne osoby, to powiem wam tak. Jest tutaj pani, która nazywa się Ine, nie wiem, czy to się tak odmienia, chyba oni tak to na materiale odmieniali i powiem wam tak, możliwe, że z kimś ją powaliłem, ale mi się wydaje, że ja kiedyś oglądałem od niej TikToki, jak opowiadała o jakichś sytuacjach, jak tatuuje ludzi. I nie mam zielonego pojęcia, czy ja jej nie powaliłem z kimś innym, ale tak mi się wydaje, a więc jeżeli się powaliłem, to mi napiszcie w komentarzach, jeżeli nie, to w sumie spoko, bo jakoś tak zapadła mi w pamięć właśnie z tych TikToków, a więc spoko, nie mogę się doczekać, w sumie nie słyszałem od niej niczego. Jeżeli chodzi o inne osoby, które kojarzę, to jest to Sticker i powiem wam tak, ja na samym początku, jak zobaczyłem tą ksywę, tego nie szczaiłem, dopiero później jak na tym materiale właśnie, w którym oni się przedstawiają, szczaiłem, że on był w wodzie księżycowej z Bambi i Fukajem. I powiem wam tak, mam nadzieję, że pokaże się z jakiejś innej strony, ponieważ za bardzo mi jego zwrota nie siadała, bo tak jak już wiele razy wspominałem na tym kanale, jeżeli coś jest takie, nie wiem, romantyczno żygające tęczą, to ja po prostu zaczynam żygać tęczą i mi się to strasznie nie podoba, ale i tak, i tak ma spoko głos, a więc jestem ciekawy, co pokaże. Jeżeli chodzi o osoby, które co niekąd słyszałem ksywy, są to na przykład ziomki B S K, które z tego, co widziałem w tym materiale, są z Wrocławia, a więc naprawdę liczę na to, że będą dumnie reprezentować to wspaniałe miasto, cieknące szczurami i Jackiem Sutrykiem, a więc super, nie mogę się doczekać. I też o nich słyszałem dużo dobrego, a więc na pewno jestem ich bardzo ciekawy. Jest jeszcze ziomek, który nazywa się Ozzy Baby. Też tą ksywę kiedyś słyszałem, ale nie pamiętam skąd. Na pewno plus jest taki, że ma zarąbistego psa. No naprawdę, no piesiulek jest super, a więc tego nie mogę się doczekać. I ktoś tu jeszcze został, tak, został ziomek, który nazywa się Rene.
Też skądś słyszałem tą ksywę, wychodzi na to, że słyszałem już wszystkie te ksywy, tylko nie słuchałem od nich nut, no ale no zapowiada się spoko. Nie powiem, no nie mam jakiś, nie wiem, nie jestem jakoś strasznie nahypowany, powiem wam już tutaj na starcie szczerze, no ale no nie jestem jakoś strasznie przerażony tym, że to może być, nie wiem, jakiś dno czy syf, jak nie wiem, ostatnie S B Startery. To na pewno nie. A więc to na pewno na plus i będę obserwował. Też jeżeli chodzi o ten materiał zbiorczy na kanale Popkillera, w którym oni się przedstawiają, bardzo mnie rozbawiło to, że wszyscy tam gadali, że sądzą, że będzie z nimi w edycji Hubert i nikt z nich nie zgadł, ponieważ Huberta nie ma, a szkoda, ponieważ albumu od Huberta nie słuchałem, ale widziałem pełno po prostu recenzji go wychwalających, a więc no szkoda, że nie słuchałem, ale jakoś nie miałem czasu, też mi się jakoś nie chce za to zabierać, jest więcej tematów, a ja też niestety nie mam ostatnio zbyt dużo czasu, możliwe, że to zauważyliście po tym, że ostatni materiał był z dziewięć dni temu, no ale no, no trudno, teraz już jest przynajmniej, to taki będzie dłuższy zbiorczy, a więc super, wiem, że mi się kochają najbardziej takie długie materiały i w sumie to tyle. Nie wiem, no jestem na pewno bardzo mocno ciekawy, nie mogę się doczekać już tych pierwszych singli, jak zaczną wychodzić. Mam nadzieję, że będzie to za niedługo i że będę mógł to jeszcze jakoś jak najszybciej skomentować i no super, no po prostu nie mogę się doczekać. I jeżeli już rozmawiamy o Eryku Moczko, to czy ktoś mi z was może powiedzieć, co się stało nagle z Kinnym Zimmerem przez ostatni miesiąc? Ponieważ wiecie, ostatnim razem jak wspominałem o Kinnym Zimmerze na tym kanale, to gadałem o Furii, która jest według mnie świetna, wspaniała i genialna. Wcześniej wydał Windę, którą też strasznie zachwalałem, zwłaszcza za teledysk, który był magiczny. Naprawdę te teledyski Kinny'ego Zimmera są świetne, naprawdę jestem w nich strasznie zakochany, ale jeżeli chodzi o Kinny'ego Zimmera, to y, najpierw uznał, że stworzy jakiś, nie wiem, blond ekipę, w której właśnie na TikToku mogliśmy zauważyć Eryka Moczko, Kaptura jego i Kostka z Genzie, czy już w sumie nie z Genzie, no ale no mimo wszystko od Freeza. Ale kwestia jest taka, ponieważ później po tym jak zaczął wypuszczać te TikToki, gdzie był snippet w nocy, które brzmiało strasznie, wypuścił to w nocy, które jest, jest straszne, naprawdę. No, jestem tak strasznie zawiedziony tym w nocy, że jest mi aż przykro, ponieważ wiecie, jeżeli po takiej furii, która jest po prostu kotem strasznym, naprawdę uwielbiam ten numer, nie wiem, czuję się, jakby ktoś mi ładował baterię, jak go słucham, to przechodzimy do w nocy, które ja w ogóle przy wielu jakichś reakcjach, recenzjach przy w nocy słyszałem porównania, jeżeli chodzi o ten beat do Skolima, a więc wiecie, jeżeli ktoś porównuje twoją nutę do Skolima, to wiedz, że coś się dzieje. A więc no, Lekka kicha. No nie powiem, troszeczkę mnie to zniesmaczyło. No, no wiecie, no to też nie jest tak, że ja nie wiem, teraz będę hurdur nienawidzić Kinny'ego Zimmera. No nie, no po prostu no ten numer jest dla jakiejś innej grupy odbiorców Kinny'ego Zimmera, no on mi strasznie nie siada. Naprawdę, no, aż mi się nie chciało go słuchać do końca. No ale wiadomo, jestem porządnym recenzentem rapu, a więc musiałem go dla was przesłuchać do końca, żebyście wy nie musieli. No W nocy, no co mam powiedzieć, no nie siadło mi. Ale po W nocy na kanale S B M-u pojawił się singiel po prostu grupy boysbandowej Blonde Boys Summer, w której w skład wchodzą Kinny Zimmer, Kaptur, Eryk Moczko i Kostek. I powiem wam tak, jeżeli chodzi o ten numer, to ja rozumiem, że jest to po prostu ciśnięcie beki, wiecie, z takich typical boys bandów wczesne lata dwutysięczne. I to jest moje poczucie humoru, ponieważ jeżeli chodzi o teledysk, to on mnie rozwalił na kawałki. Naprawdę bardzo dobrze się bawiłem, oglądając teledysk. Jeżeli chodzi o przesłuchanie nuty, no to było troszeczkę gorzej, ponieważ no nie jestem w ogóle odbiorcą. Nie jestem po prostu jakąś nastolatką, która mogłaby się jarać boys bandem. No, no niestety, no nie jestem. Jestem po prostu jakimś debilem w masce, który ma dwadzieścia trzy lata, a więc to jest taka kwestia. Ale jeżeli chodzi o ten numer, o Dlaczego znowu płaczesz, to jeżeli chodzi o ciśnięcie beczki z tych właśnie boys bandów, y, zrobienie tego wspaniałego teledysku, w którym jestem zakochany, to super. Jak najbardziej dla mnie na plus, ponieważ jest to moje poczucie humoru, czyli takie po prostu cringe'owe ciśnięcie beczki i teledysk zrobiony po prostu na green screenie najtaniej jak się da, a więc super. Jeżeli chodzi o tą nutę, to broń Boże, nie jestem fanem, nienawidzę po prostu takiego brzmienia, a więc powiem wam tak, jeżeli chodzi o Kinny'ego, to Blonde Boy Summer jestem w stanie wybaczyć, ponieważ to jest beczka. W nocy nie jestem w stanie jakkolwiek wybaczyć, ponieważ według mnie jest to klapa straszna i naprawdę to brzmienie w ogóle do Kinny'ego nie pasuje, bo wiecie, bo jeżeli jeszcze jakkolwiek to miałby być artysta, do którego takie brzmienie mogłoby pasować, to ta nuta by mi i tak, i tak nie siadła, ale mógłbym zrozumieć konwencję. Ale jeżeli chodzi o... To jeszcze w ogóle ten teledysk jest zrobiony tak w stylu Kinny'ego Zimmera, a on ni cholery nie pasuje do tekstu i do bitu, a więc w ogóle to jest dla mnie jakaś aberracja straszna i naprawdę jestem dosyć mocno zawiedziony, przynajmniej mam nadzieję, że jeżeli będą jakieś kolejne single czy album sam w sobie, to nie będziemy dostawać więcej takich numerów jak W nocy, a właśnie dostaniemy więcej właśnie takich jak Furia czy Winda, ponieważ one strasznie pasują do Kinny'ego. I takiego Kinny'ego po prostu uwielbiam i chcę go więcej. No i mam nadzieję, że tak będzie, a W nocy to jest po prostu taki jednorazowy odpał. Ale już przechodząc dalej, jeżeli chodzi o sześćdziesiąt cztery barsy od Red Bulla, dostaliśmy tak, dostaliśmy porządne materiały od Aleshena, Szpaka i Sokoła. Ja wiem, że trochę czasu od tego minęło, no ale no nie było gdzie kiedy tego wcześniej wcisnąć, później były, było trochę przerw, wiadomo. Ale jeżeli chodzi o barsy od Aleshena, to powiem wam tak, jeżeli chodzi o samą nutę, jest według mnie naprawdę dowalona.
Jeszcze ten switch w trakcie jest świetny i naprawdę wspaniale mi się tego słuchało. W ogóle wszystkie te barsy, czy właśnie od Aleshena, czy od Szpaka, czy od Sokoła, trzymają taki poziom, że ja po prostu jestem spełniony. Naprawdę, jak się tego słucha, tego się świetnie słucha. Tych wszystkich trzech nut się świetnie słucha. Ale jeżeli chodzi o Aleshena, Aleshen na swoim barsie nawinął tak. Trochę rozbił się już Gugu Gang, taka natura tej ziemi, co łączy też dzieli, jest typo co odjebał, tyle, że nie da się tego wybielić i dalej to mieli, tego nie zmieni tak łatwo jak koloru feli. No i troszeczkę tutaj się zrobiło gorąco. Pamiętajcie, nie mylić Gugu z Gugu Gangiem. No ale no co, no stara kwestia. Też co mnie bardzo bawi, to to, że Gugu Gang się rozbił, ale przeżył więcej niż Gugu Label, a więc to jest świetna sprawa. No ale kwestia jest taka, że no właśnie z tego, co mogliśmy usłyszeć w tych barsach, to to właśnie, że Gugu Gang się no rozbił, wszyscy poszli w swoją stronę, że jest tam mimo wszystko typo, co odjebał tyle, że nie da się tego wybielić, a więc też jest jakaś lekka zadymka, a więc super, ale też Aleshen dał statement. Ja tutaj nie mogłem znaleźć tego statementu, zobaczyłem go na hypie, a więc będziecie mieli screena z Insta Hype'a. Zarąbane, ale przynajmniej poinformowano o tym, że zarąbane. I tutaj Aleshen dał info, że nie będzie Gugu Tape dwa, nasze destynacje się mijają, nie ma złej krwi, po prostu nadeszła przyszłość. Gugu Tape jeden powstawało przy grupowo ostro melanżowych warunkach, których już nie ma, każdy prywatnie poszedł w swoją stronę. Mimo kilku prób podejścia zrobienia Gugu Tape dwa, nie czuliśmy chemii i nie chcieliśmy dawać fanom projektu robionego na siłę. No a więc z tego, co usłyszeliśmy, Gugu Tape dwa nie będzie. Lekka szkoda. No ale no cóż, no tutaj Aleshen oczywiście gada, że było kilka podejść, nie udało się, wcześniejsze były robione w ostro melanżowych warunkach, tego już nie ma, co też można wywnioskować, że najprawdopodobniej jeżeli chodzi o stare zainteresowania, tak to ujmę Aleshena, też są przeszłością, a więc spoko, bardzo mnie to cieszy, jeżeli chodzi o niego i życzę mu jak najbardziej dalej zdrówka, tak samo jak to było, o Jezu, ja się o tym wypowiadałem chyba w drugim materiale na kanale, jak dobrze pamiętam, była kwestia Aleshena i jego uzależnienia, a więc naprawdę dużo czasu minęło, no ale no i tak, i tak dalej życzę mu zdrówka, mam nadzieję, że już jest super, ale jeżeli chodzi o to, tutaj wiadomo, ten statement jest taki lekki, nie powiem, w tych wersach jest zupełnie coś innego, ale no ciekawa sprawa, no zapewne nie dowiemy się nigdy, o co chodziło, a szkoda, mimo wszystko, jeżeli już w tym roku reaktywujemy bify na polskiej scenie, to fajnie by było po prostu wejść po prostu na drogę wojenną każdy z każdym, żeby było ma- żeby była masa kontentu.
Tego sobie i wam życzę, ponieważ wiadomo, że beefy to jest coś, co ja i zapewne wy lubimy najbardziej. No ale no co, zapewne z tego nic nie będzie, a więc szkoda. Tak samo jak nawijał Szpaku na swoich barsach, no era labeli się skończyła, że tak to powiedział Chivasowi. Tutaj też po prostu można to podbić pod kwestię ekip. No a więc no co, no jest jak jest. I też właśnie tak już przechodząc lekko dalej, jeżeli chodzi o inne barsy, czyli ten Szpaka jest dowalony strasznie. Tam też za beat odpowiada Kubi i powiem wam tak, jeżeli chodzi o Kubiego, to ja czy po tych barsach, czy po jego wcześniejszych nutach, czy to, że zaraz wychodzi nuta u niego na płytę, gdzie jest Rów Babicze z Białasem, której się strasznie nie mogę doczekać, bo jestem tak nahypowany, że to bajka. Jeżeli chodzi o tą płytę Kubiego, która zaraz wychodzi, czyli ten sen, którego nigdy nie miałem, ja jestem przekonany, że to będzie taki rozpierdol, że naprawdę mam tak wysokie oczekiwania, jak nie wiem, ja chyba przed... Nie no dobra, przed erą miałem troszeczkę większe oczekiwania, tak samo jak chyba przy The Grindzie, ale i tak, i tak sądzę i mam taką nadzieję, że ta płyta to będzie jedna po prostu z topek tego roku i modlę się o to, żeby tak było, ale jeżeli chodzi właśnie o te barsy, tak po prostu szybko chcę je omówić. Jeżeli chodzi o barsy Szpaka, są dowalone. Bardzo lubię takiego Szpaka, jak jest właśnie na barsie. Jeżeli chodzi akurat o Sokoła, to jeżeli chodzi o nutę Sokoła, ona jest taka, z tych dwóch jest o wiele bardziej spokojniejsza. Jeżeli chodzi o ten beat, to też jestem jego wielkim fanem. No naprawdę, te barsy, ten bars Sokoła strasznie mi się podobał. Jestem strasznie najarany, jak go słucham. I super, wiecie, ten też beat, on mi przypomina tak klimatycznie. Nie wiem, czy ktoś z was słuchał, mam nadzieję, że tak. Jeżeli chodzi o Bon Soul, czyli nutę Bonsona, tam był numer Drive, który był tak magiczny. Ten beat w nim, po prostu ten bar Sokoła mi o tym przypomniał i super. Bardzo się cieszę, że on mi o tym przypomniał, ponieważ w Drive od Bonsona nie jestem zakochany. Kocham tego słuchać, jak po prostu jadę gdzieś wieczorem autem, nie wiem, z roboty czy nie z roboty. Świetna sprawa. Ale już przechodząc właśnie tak stricte od stwierdzenia Szpaka, że to nie jest era labeli, przechodzimy do Filipka, ponieważ pan prezes QueQuality obecnie jest poza QueQuality. A więc nie powiem, jest to bardzo bekowa sytuacja i nie powiem, no QueQuality już dawno wypierdoliło się na ryj, no i no cóż, no nic z tym nie zrobimy, jest jak jest. Era QueQuality już dawno minęła, gdzieś tak w momencie jak Quebo zaczął znikać. Ktoś tam w ogóle został? Bo z tego co kojarzę po moim materiale o stanie polskich labeli, pisaliście mi w komentarzach, że Michela już tam nie ma. Nie wiem, czy K B też nie odszedł, a jak nie odszedł, czy dalej tam jest, no ale i tak, i tak. No z tego wychodzi, że w QueQuality został K B.
A więc no nie wiem, Przyłu też już tam chyba nie ma, a więc to jest chyba bardzo mocno martwy label. No i no kwestia jest taka, czy to już nie pora go finalnie zamknąć jak Gugu, no bo po co on ma być, skoro już nawet tam jego prezesa nie ma. Dziwna sytuacja, jeżeli chodzi o QueQuality. Szczerze wam powiem, jest mi dosyć mocno przykro, jak o tym myślę, ponieważ no wiadomo, no QueQuality kiedyś było dosyć mocną konkurencją, jeżeli chodzi o konkurencję dla S B M-u. No i później uciekł stamtąd Quebo, no ale wiadomo, Quebo w tym momencie zajmuje się robieniem mochi, a nie muzyką. Szkoda. No ale no cóż, no tego nie cofniemy. Później prezesem został Filipek, który też teraz właśnie poinformował, że stamtąd sobie poszedł. No więc no w sumie taki martwy label, a więc no czekam na jakieś oficjalne zamknięcie. Jeżeli to będzie kolejny label, który w tym roku padnie, no to faktycznie era labeli się skończyła definitywnie. Będziemy zdominowani po prostu przez majorsów całkowicie. No nie powiem, nie jest to miła sytuacja na rynku i będzie pewnie z tego powodu wiele kwasów, no ale no cóż, no przynajmniej pewnie będzie dużo kontentu. No ale już odchodząc od kwestii jakichś dram, dramek, wiadomo, związanych, nie wiem, z ekipami, czy nie wiem, z labelami, trudno walić to, jak co roku w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego S B M wraz z Fundacją Nie Zapomnij o Nas zrobili zbiórkę, czyli no tytułowe Nie Zapomnij o Nas, wiadomo, w kwestii powstańców warszawskich, ponieważ wiadomo, no mimo wszystko są to osoby już w dosyć mocno zaawansowanym wieku, no i wiadomo, oni też nie żyją w jakichś super warunkach, a więc wiadomo, jeżeli chodzi o takie zbiórki, no to super, że one mają miejsce. Ja też jak ona wyszła i jak wyszła ta nuta Sobla, wysłałem na Instastory linka do tej zbiórki i właśnie jeżeli chodzi o tą nutę Sobla, ponieważ w ramach tej akcji Sobel puścił numer na kanale S B M pod tytułem Boże i powiem wam tak, jeżeli chodzi o Sobla, ja już nawet nie wiem, czy ja go mogę nazywać raperem, ponieważ on tutaj bardziej śpiewa, ale powiem wam tak, jeżeli chodzi o głos Sobla, to naprawdę on ma świetny głos i tak samo jeżeli chodzi o ten numer Boże, on ma taki klimat, naprawdę, czy to teledysk, nie teledysk, no nawet jest ten moment, kiedy on właśnie tam śpiewa, że byli tacy jak oni, byli tacy jak ja i wiecie, i w ogóle ta aranżacja, że on jest w kościele, tam są zbliżenia na twarzy powstańców, ciary, ten moment to były ciary, ale jeżeli chodzi o ten numer, no po prostu jest to śliczna piosenka, co mogę wam powiedzieć, po prostu naprawdę jest śliczna, przyjemnie mi się jej słuchało i naprawdę jestem bardzo mocno zaciekawiony, co nam pokaże Sobel, jeżeli chodzi o jego album, ponieważ je, jeżeli chodzi o album Sobla, czyli W związku z muzyką, wychodzi już dwudziestego trzeciego sierpnia i powiem wam tak, Lil Konon puścił, z tego co kojarzę, to jest dzisiaj, tak, to jest sprzed paru godzin, jak to nagrywam, Puścił tracklistę i powiem wam tak, tutaj z tego co widzimy, dostaliśmy już Boże, dostaliśmy Mama Powtarzała, dostaliśmy Sierra Papa, dostaliśmy Muszę to wykrzyczeć, dostaliśmy Sex Tape i dostaliśmy Niech Boli. I to jest siedem numerów i można by było powiedzieć dużo singli, ale album ma dwadzieścia dwie nuty, z czego no już zapewne nic więcej nie zobaczymy. Szczerze nie sądzę, no zapewne w dzień premiery dostaniemy jakiś ostatni teledysk, a więc no będzie dużo słuchania. Powiem wam tak, jeżeli chodzi o Sobla, to to co Sobel właśnie pokazuje swoim głosem, uważam, że to będzie bardzo dobry album. Naprawdę mam wysokie mniemanie, jeżeli chodzi o ten album. Broń Boże, nie uważam, że to, nie wiem, będzie top jeden, jeżeli chodzi o topkę roku. No, no nie, w ogóle tak nie uważam, ale uważam, że na pewno to będzie bardzo dobry album. Jeżeli mi odwali, a już boję się, że mi odwali i zrobię topkę jakichś najlepszych albumów na koniec roku, ponieważ powiem wam szczerze, mamy sierpień, a ja już mam tą topkę zrobioną na ten moment i po prostu będę ją aktualizował zapewne co miesiąc, to zapewne mam taką nadzieję, że w związku z muzyką tam się jak najbardziej pojawi. I no co, już wam na starcie powiem, że najprawdopodobniej recenzji tego albumu albo nie dostaniecie ode mnie, albo dostaniecie ją dosyć mocno spóźnioną, ponieważ to wychodzi dwudziestego trzeciego, a ja dzień później wyjeżdżam sobie na urlopik nad morze. Ale, co jest ważne, nie zostawię was samych na kolejny tydzień, ponieważ jest mi strasznie głupio, że te filmy ostatnimi czasy były takie strasznie mocno nieregularne i w momencie, jak będę nad morzem się pluskał, to wy dostaniecie ode mnie dwa materiały. I jed-, do jednego scenariusz już jest klepnięty, ja go zaraz będę nagrywał po tym materiale albo jutro i to będzie pierwsza w historii tego kanału topka i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, ponieważ odnośnie tej topki, ja już z ziomkiem, który, y, na samym początku dosyć mocno mi pomagał z tym kanałem, pozdrawiam cię Dziorno, już się zdążyliśmy ewidentnie pokłócić, a więc super, o to mi chodzi, żeby właśnie ta topka wzbudzała emocje, a więc już się nie mogę doczekać, ale właśnie kończąc już kwestię Sobla, jestem dosyć mocno podjarany. Nie powiem, że jeżeli chodzi o mnie jako odbiorcę Sobla, no to i tak, i tak, ja jestem bardziej rapowy niż muzyczny, no i tak, i tak, jeżeli to wszystko zapowiada się na coś właśnie w konwencji Boże, niech boli, Sierra Papa troszeczkę bardziej do mnie przemawiała, ale jeżeli to ma być takie bardziej muzyczne, no to ja się troszeczkę od tego odbiję, ponieważ no, ja jestem bardziej odbiorcą na poziomie sextape'u, czy muszę to wykrzyczeć z Okim, ponieważ te dwa numery są, one są popierdolone w swojej konwencji, ale naprawdę jestem w nich zakochany i mam nadzieję, że tam też będzie miejsce na rap. Mam naprawdę bardzo dużą nadzieję, że tak będzie.
No ale mimo wszystko, no jeżeli chodzi o głos Sobla, to nie można mu odmówić tego, że najprawdopodobniej zrobi bardzo dobry album, jeżeli chodzi po prostu o topkę tego roku i tylko się cieszyć. W dzisiejszym materiale robię spoko przejścia, ponieważ tak jak tam było wcześniej, tak fajnie przechodziłem, tak teraz wspomniałem o Okim i teraz idziemy do Okiego, ponieważ jeżeli chodzi o Okiego, puścił nutę z Kubanem pod tytułem Najlepszy Dzień i powiem wam tak, jeżeli chodzi o Kubana, to tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o Na Bombę, że klimatycznie mi się podobała ta nuta do pewnego momentu, kiedy tak bardziej ten beat zrobił się taki bardziej klubowy. Tak jeżeli chodzi o drugi singiel promujący jego płytę Fugazi, czyli Najlepszy Dzień z Okim, to ja wam powiem tak, jak ja to usłyszałem po raz pierwszy, to gdyby nie to, że miałem gdzieś około złoty trzydzieści na swoim koncie, to bym zamówił preorder, ponieważ Jezu, to był tak dobry numer. Jeżeli chodzi o wszystko, o klip, o konwencję, powiem wam tak, to jest w takiej stylistyce, takiej stricte hip-hopowej. I ja coraz bardziej zaczynam, nie wiem, nie wiem, czy to przez ten dokument, cały ten rap, który i tak, i tak zjechałem, ponieważ mi się w sumie nie podobał, czy nie wiem przez co, przez jakieś trendy, ale coraz bardziej zaczynam znowu lubić taką stylistykę, taką bardziej hip-hopową i ten numer jest świetny. Naprawdę katuję go strasznie. Nie wiem, czy wam tak też siadł, czy nie, możecie dać znać w komentarzach, ale strasznie mi siadł. I powiem wam tak, jeżeli chodzi o ten numer, to i Oki na samym początku świetnie leci. W sumie według mnie zjada Kubana i naprawdę Oki jest super, jeżeli chodzi po prostu o tą stylistykę. Jeżeli chodzi o refren, on za pierwszym razem mi tak zbytnio nie siadł, ale później no naprawdę, no tak mnie buja, że to bajka. Jeżeli chodzi o Kubana, też bardzo dobrze na nim wypada. Nawet powiem wam szczerze, to zakończenie, ten właśnie, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, trzecia zwrotka, w której Kuban już tak bardziej leci, tak bardziej podśpiewując, co w sumie tak, nie wiem, to tak troszeczkę wybija z rytmu, jak tak można pomyśleć, tak bardziej obiektywnie, ale trudno, wyjebane. Po prostu ta piosenka podoba mi się od początku do końca całkowicie i naprawdę gdyby nie to, że miałem złoty trzydzieści na koncie, to bym wtedy zapewne zamówił preorder, no ale no cóż, no, no trudno, no w tym momencie mam jeszcze mniej, ale no co, no za niedługo będzie wypłata, a więc fajnie. Ale jeżeli chodzi o Fugazi, to powiem wam szczerze, coraz bardziej zaczynam się jarać, coraz bardziej sądzę, że Fugazi może być lepsze od Spokoju, co nie powiem, Spokój mi się naprawdę podobał. Nie powiem, no nie jest to Kuban sprzed swojego zniknięcia na sześć lat, ale sądzę, że Fugazi ma naprawdę bardzo duży potencjał. Wiadomo, że ja teraz na to patrzę nahypowany jednym singlem, Na bombę było trochę gorsze, było taką bardzo mocną letnią radiówą, no ale no naprawdę zaczynam czuć, że to może wyjść naprawdę dobrze i tego sobie naprawdę bardzo mocno życzę. No chyba że się okaże, że nie wiem, że puści kolejny singiel i znowu wrócimy do Na Bombę, no wtedy będzie mi dosyć mocno przykro, ponieważ Kuban też bardzo fajnie tam leci, jeżeli chodzi o Najlepszy Dzień. No ale no cóż, no trzeba czekać i po prostu obserwować, co będzie dalej, jeżeli chodzi o Fugazi od Kubana. I to by było na tyle. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapę w górę, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o poruszonych dzisiaj kwestiach. Jeżeli jesteś tu nowy i spodobał Ci się ten materiał, to pamiętaj o tym, żeby zostawić suba, walnąć dzwona. Materiały będą pojawiać Ci się na bieżąco. My jesteśmy coraz bliżej pięciuset subów na kanale. No i co? Sądzę, że widzimy się dosyć szybko, ponieważ fakt faktem, że w tym tygodniu jest święto, robi mi slot na nagranie kolejnego materiału, z czego się bardzo mocno cieszę. No i co? Widzimy się już następnym razem. Do następnego i nara!